Cześć widzowie, z tej strony Joker. Jesteśmy właśnie w nowej aktualizacji do Pet Simulator X. Mm. Właśnie tu zbieram monetki, bo tutaj nowy świat. Mm. Widzicie, mam już czterdzieści tysięcy, już mogę iść na kolejną krainę, jak szybko poszło. O! Już nie spodziewałam. Mm. Mam całkiem dużo pet, bo mam te dominusy, więc... Mm. Coś tu przejść. O, E. Tutaj mamy kolejną monetkę. Koń. A, tutaj się kupuje. Ty. Patrzcie. Dobra. I tak jak w sumie to wyglądało. Są tutaj pety oczywiście, żeby nie było, są nowe pety. Jeszcze ich nie sprawdzałem. Może pozbieramy troszeczkę nieco pieniążków i mm, tylko może kupimy. Mm. I, i też się dostaje wszystkie sobie. Trochę jeszcze dwa pety. Całkiem też fajnie to idzie w tym tutaj symulatorze. Mm. Więc ja się cieszę. Ech, co, co mam jeszcze gadać? Arturka na razie nie ma. I w ogóle wiem, że bardzo słabo było go ostatnio słychać, Arturka jakiego, za to, za, za to akurat bardzo przepraszam was, widzowie. Jest troszeczkę przykro z tego powodu, że jakby, no, że tam nawet też na niedługo złapałem wiadomość, kupię mikrofon, kupię nowy mikrofon, lepszy, o wiele lepszy, do obecnego. I co tutaj jest? Enchanted Pet. Patrzymy. Może mam pomysł. Kupmy peta tutaj. Teraz działają te enchanty, bo sam tak myślę, pięć kosztuje. Skip. Figi, dostajemy figa i to zobaczymy, to czy on jest lepszy czy gorszy. dwanaście tysięcy. Mhm. dwanaście tysięcy. No widzę, że już będą o wiele lepsze te pety.
Co, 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 co jedenaście osób? To lepiej, czy jakby to ulepsza? No, no to pomysł widzowie. Jestem bonusem. Widzowie, wiem jak to działa. To już możesz sobie ulepszyć pety. To jest bardzo fajna opcja, widzowie. Coś pet może pomagać. Ja sobie tutaj niego bardzo mocno pójdę w tego peta. Tam test. Więc wszystkich popatrzę. Mega fajnie, polecam to tutaj. Chcecie widzieć, widzowie, macie też, macie też do wygrania, możecie zrobić tego lub tego peta. Yy, możecie zrobić tego peta i jeśli chcecie, chyba że szkoda do Instagram, to bez sensu. Mówcie czy w ogóle, więc patrzcie, dwa, super, teamwork, dwa. No, koniec ulepszenia. Na razie. Mm. No i to jest bardzo fajne. A, widzowie, idziemy do kolejnej krainy, idziemy do kolejnej krainy. E. Jesteśmy. O Jezu, widzowie, ale tu się wolno roz... Co? Co? Teraz to sprawdzimy, widzowie. Mm.
Hmm. Jak widać, są nowe ranki, bo miałam Good Like'a Max i teraz już nie mam tego Good Like'a. Ba. I, i, czy to będzie, będzie kolejna taka czerwona sk- Widzowie? Milion. I niestety będziemy musieli, widzowie, sobie ciutko pos-, poczekać. Żeby mi te lepsze pety. Nie, sobie, ale jak chcecie, to możecie też zagrać ze mną. Jeśli chcecie. Właśnie sobie Discorda. Widzowie. No. Co co? Ja sobie dam tutaj jednego peta. Powoli, ale po exp tutaj. To nie, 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 nie rozumiem. To będzie za długo, widzowie. Przecież mi to z rąk zejdzie. Już nic nie tylko nie mogę grać. Mówcie, widzowie, widzowie, mówcie, pewnie wiem, że nie mam was widzów, tak? Że sobie nikt tego nigdy nie obejrzy, to, to takie puste wyświetlenia, czy że po prostu ten, ale no, tego nie mówię. Tak jest tak niewygodnie, no. Jeśli ktoś to kiedyś obejrzy, nawet za tak dwadzieścia lat, mówcie, czy, czy mamy się jakoś błagam, jeśli ktoś może, jeśli nie usnąć, to możecie też lajkować, subskrybować ten kanał, bo wiem, że nikt tego nie zrobi. Tak. Więc co? Zróbcie to za Jokera. Joker jest smutny. To Joker, dosłownie, widzowie. No cóż, dobra. Ja przez, muszę, nie mogę się ubrać. O, i ma, mam już. Mhm. Czyli tylko ja mam tak słabe pety.
No dobra. Ja się tak co chwilę raz na jakiś czas zamykam też mówię, mówcie, czy chcecie też odcinki z P S X, więcej. Zważyć sobie, czy chcecie, mówcie, czy chcecie, żeby, że, że mam to nagrywać, czy nie chcecie, żebym to z powrotem wziąć. Dobrze. Idę na kolejną mapę. Na tą. Sobie sprawdzamy. Czy tu jeszcze tych map nie ma? Chodźmy teraz kilka do kasy. sto sześćdziesiąt tysięcy. I ile miał? Maksymalnie pięć S P, widzowie. To jest taka mapa, gdzie jest dużo widzę skrzynek. Dobra. Okej. Okay. Więc już na sam start mam wszystkie krainy. Możemy kupić Samurai Egg. Dobra, widzowie. Idziemy kupić Samurai Egga. Mamy Tigera. Czy to jest dobry pet? Czy to jest dobry? dziesięć procent. Widzowie, czy wy to widzicie? Czy wy to, widzowie, widzicie? Przy czym te moje naj-, najlepsze, naj-, najlepsze pety są sto razy słabsze. No może nie. Są. Ten pet jest o połowę słabszy od rainbowów. Ja, ja wiedziałem, że to do, do mnie połowy to odchodzi, ale że aż... Widzowie, no, nawet jest lepsze jajko. Widzowie, to nawet nie jest lepsze jajko. Widzowie, ja, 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 ja chyba się z początku okulary, jakby była ślepą. pięćdziesiąt tysięcy. Kilka sekund.
Bo widzę i widzowie, że, że ja jestem jeszcze głuchy. Jeśli powiem, co tutaj będzie, widzowie. Nie wiem. Panda może nie słabszy, ale widzowie. Panda troszeczkę słabszy. Jeśli chcecie sobie tę pandę, widzowie, to mówcie, widzowie. Mówcie. Nie, nie, teraz jest to chyba głupi. Widzowie. To, to jest szybko jakoś pięćdziesiąt szybko, ale widzowie. Te pieniążki obowiązkowo zapełnienie. Ja już nie będę kupował domisów. Pieniążki są obecnie bezsensowne. Są beznadziejne pieniądze. Czyli jak mogłem ująć sobie, to tak jakbym to ująć, one były to były po sto tysięcy. Czego się spodziewałem, skoro dziesięć tysięcy kosztowało to. Dobra, tam było dwadzieścia trzy tysiące. To koniec będzie słaby. I to dobrze rozumiem, sobie? To jest taka mega duża stronka, widzowie. No, nie wiem, czy ktoś mi chodzi, ale widzowie. Ja jest normalnie, widzowie, ślepy. Co tu się tu dzieje? To ja nie wiem. Widzowie. Powiedzcie mi. Czy to jest sprawiedliwe, czy, czy może nie? Czyli minusy są słabe teraz, tak? Dobrze. Napiszcie mi, widzowie, w komentarzach, czy te dominusy już są słabe. Czy te legendarne dominusy są słabe? Dobra, tylko nie będę zmieniał, ale widzowie. Co jest? Co jest nie Jak wygląda tę mapę?
Ale widzowie, musimy pogratulować dla tej gry. Naprawdę postarali się na, na, na ja rozumiem te update, to ja tylko się bałam, że to, że to mój pet tylko zbieram kilka. Oczywiście to było to dosłownie pół godziny owczenia. Widzowie. Nawet sobie jeszcze tylko coś pokona boosta, może nawet już ustawię sobie jeszcze sześć. Znaczy, coś przyszło, że mogę coś kupić. Linka otworzyli to. Widzowie. Za tego good like'a troszeczkę nie zajmie tego good like'a, ale mam milion już, nie? To dwa miliony. Lubię dwadzieścia, dziesięć, widzowie. Bo widzowie, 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 przecież. Obejrzyjmy sobie to, to, to jeszcze, widzowie. Warunki około dwa enchanty. Pokażę wam po jednym enchancie. Z tym złotym, bo, bo to jest sukcesem, mam dużo pieniędzy. Koniec. Czyli będziemy dużo dostawać pieniążków. Co ma tutaj na plus? Jako że mamy dwie godziny do tego. A i sobie tylko jeszcze przypominam, tutaj Winter. Nie, tutaj. Patrzcie, dwadzieścia. O, a wcześniej było dwadzieścia dwa miliony sobie. Wcześniej było dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt milionów, widzowie. Ta, ta gra, ta, ta gra jest niemożliwa. Ciekawe, czy, czy jutro będę miał w sumie to zrobiłem to dla mnie dwadzieścia pięć milionów. Jak to nie dostałam kasy, widzowie? Gdzie moja kasa z tego?
Chyba to wszystko trzeba będzie sobie przeawczyć sobie poza odcinkami, ale wiem, to jest osiemnaście, widzowie. Ten, za niedługo zrobię tego live'a. Albo no, może dzisiaj czy zrobię live'a, widzowie, więc... Mm. Ruszacz. No i co my co mi ryj? W sumie. Ryj mi taką twarz tak w sumie. W sumie nie powiedzieć. Wszystko. To są sumy, widzę. Są tak duże sumy, że dosłownie nie, nie wierzę. A i subskrybujcie i komentujcie jeszcze filmik. Ja się z wami żegnam, widzowie. Jeśli chcecie zrobić jakiegoś peta, no to można, no to za niedługo będzie to odcinki, no będzie Discord, pa.